Sprzęgłem trochę czuć.
A, bo przykurwiłem z kejsikiem i jak. Podpuszczał mnie, podpuszczał mnie, no to co? Mówię, szybciej walnąłem i poszedłem, a on został.
Siema! Chłopak z pryzmy spadnie, bo rozkojarzony w dziewczynę. Tam mu tu coś do ucha, ten ją za kolano i katastrofa, człowiek. Szok.
To nie opłaca się jeździć z dziewczyną.
W żadnym wypadku. Dziewczyny to na noc. <laughs> A do pracy to browar.
O! Zimny.
Zimny browar z lodówki. John Deere wyposażony w browar w lodówkę.
No.
So toast it up, toast it up. If you got that feeling that it's all gon' change here tonight. So toast it up, toast it up. If you got that feeling that it's all gon' change, just sing.
A co tu tak mokro?
A jak to ładnie pachnie.
Piwo się mi wylało.
Tak?
Strzelił sam korek, no puf. Paszporty mi tam zalał.
Dobra, powolutku. Kameruje się?
Tak.
Dobrze. Pamiętajcie ludzie, paliwa salami. Tylko delikatnie, cieciu, bo jak sprzętu uszkodzisz, to się nie wypłacisz. Tarararara. Powoli, bo kręcić nie mogę. Bardzo. Zaraz mu zgaśnie, zobaczycie, nie pociągnie mnie.
You keep playing with my heart, keep saying that you're playing, keep playing with my heart. Hearts are breaking, I'm just praying. You keep playing with my heart, keep changing what you say, what you do, what you do. Baby, I'm sticking glue. Keep playing, playing, keep playing, playing, keep playing, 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 playing.
Chodź, Robaszku, no. Zdjęcie wujkowi.
Do albumu.
Do albumu. Kamil, lutuj.
I podpisz spraw, sprawca zdarzenia.
Jo.
I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one. And I can't wait to see you again.
Nie to, że ten, tylko po prostu Za szybko strzeliłem.
Zgadź!
Bardzo ładnie.
Nie nagrywaj.
No dobra. Przecież do internetu to chyba nie wrzuci tego.
No kurwa, jeszcze tego brakuje.
<laughs> Ale że co, że masz się czego wstydzić, czy co?
Nie chcę innych zszokować.
<laughs> Żeby nie płakali?
No.
A widzisz, no dobra.
Zbliżasz się, twój oddech obezwładnia mnie. Wkręcam się w twoją ryzykowną grę. A niech się dzieje, co ma się dziać. Mam nadzieję, że nie jeden raz. O, tak, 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 to ten moment i czas. Obudźmy to, co drzemie w nas. Bierz mnie, zgadzam się, uo. Bierz mnie, nie wstydź się. No w końcu bierz mnie, bierz, teraz i tu. Ześwirujmy ten jeden raz, chociaż raz. Dajesz znak, A tu odwagi brak.
O, czekaj, czekaj, co jest? Nie ma kurwa opcji, żeby nie zapalić sprzętu.
Żadnych blokad nie ma, tylko chuj.
A, widziałeś? A, dobra, tu jest do przodu ciach, dwójka ogień. O, widziałeś kurwa? Ej, za wolno, panowie, tak. Widziałeś, jaki rewers był?
A to jeszcze na pół biegu pan ma. Pół bieg.
O, no, szybko, patrz, zobaczcie, jak to powala.
Niech sobie chłopaki posłuchają trochę prawdziwej muzyki.
Impraistu, a ludzi w pistu. Czuję tam moc, bo naćpany całą noc. Balet jest tu, ludzi ze stu. Mam białą moc i lecimy całą noc. Impraistu, a ludzi w pistu. Czuję to moc, bo naćpany całą noc. Balet jest tu, ludzi ze stu. Mam białą moc i lecimy. Nie spać, zwiedzać i do rana zapierdalać. Jutro kaca zaczyna głowę rozpierdalać. Nie spać, zwiedzać, bawić się na całego. Jutro zwalczać kaca pojebanego. Nie spać, zwiedzać i do rana zapierdalać. Jutro kaca zaczyna głowę rozpierdalać. Nie spać, zwiedzać, bawić się na całego. Jutro zwalczać kaca pojebanego.